pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. trzy prawy, szczyt lewą, trzydzieści, hak lewy na asfalt, czterdzieści, dwa prawy, do przytnij, trzy lewy, do pięć prawy, zacisk przy drzewie, przytnij, do pięć prawy, do przytnij, szczyt lewą, schamuj pięćdziesiąt, trzy lewy za barierkę, nie wypuszczaj, trzydzieści, wypuść, cztery prawy, schamuj trzydzieści, dwa prawy za słup, sześćdziesiąt, ciasny, trzy prawy, przyciąć trzydzieści, siedem lewy, schamuj, nawrót lewy, syf, siedemdziesiąt prostój, przyciąć pięć prawy, dłuższy, czterdzieści, prostój, hamuj, dwa plus prawy, nie wypuszczaj, rów, trzydzieści, sześć prawy, podbija, siedemdziesiąt, od szczytu pięć lewy, minus, odkleja, pięćdziesiąt, od szczytu cztery lewy, minus, odkleja, zostań, trzydzieści, dwa plus prawy, podwójny, dwadzieścia, przyciąć sześć lewy, siedemdziesiąt, sześć prawy przy słupie, osiemdziesiąt, hopa, hamuj, siedemdziesiąt, trzy prawy, podwójny, przytnij, czterdzieści, sześć lewy, za szczytem dwadzieścia, dwa lewy, lekki zacisk, pięćdziesiąt, sześć prawy na szczyt, przytnij, do przytnij, sześć lewy szczytem, dłuższy, trzydzieści, przytnij, sześć prawy, do pięć lewy odkleja, schamuj czterdzieści, trzy prawy, zacisk i hak lewy na szuter, trzydzieści, trzy prawy, max, pięćdziesiąt prostój, za szczytem lewą i dwa lewy, przytnij od szczytu pięć lewy do cztery prawy, nie śpiesz, tylko przyciąć, trzy prawy na asfalt, pięćdziesiąt prostój, ciąć sześć prawy, sto, trzy prawy, nawrót, lekki zacisk, do siedem prawy podwójny, do cztery lewy plus, pod wiadukt, potem siedem prawy do pięć prawy, ciąć znak. Za szczytem siedemdziesiąt, sześć lewy, czterdzieści, krótki, sześć lewy i cztery prawy, przytnij, wyjście, do cztery lewy, dłuższy, do sześć prawy, wypuść, trzydzieści, szykana od lewej, do sześć prawy, przytnij, sto, siedem lewy, sto dwadzieścia, ostrożnie, sześć prawy, schamuj czterdzieści, dwa prawy za słup. Od szczytu sześć prawy, pięćdziesiąt prostój, późny dwa lewy na szuter. Do pięć lewy schamuj, hak prawy, ciasny. Do przytnij sześć lewy, wyjście szczytem, prawą.
czterdzieści, przytnij, cztery lewy prawy, zostań. pięćdziesiąt, sześć lewy, schamuj trzydzieści, szykana od lewej. Do przytnij, sześć prawy, osiemdziesiąt, lewą, hak prawy, na szuter. Lotna.